Sześciuset uczniów bawiło się podczas hucznej trzydziestej pierwszej studniówki w Chicago. Jest to największe takie wydarzenie za oceanem.
Robiliśmy na poloneza i na początku było trudno, ale tak teraz to było łatwo.
Zgodnie z chicagowską tradycją co roku organizatorem balu jest inna placówka. W tym roku odpowiedzialnym za dobrą zabawę był zespół Akademii Języka Polskiego i Kultury imienia marszałka Józefa Piłsudskiego. Poloneza zatańczyli także uczniowie trzydziestu sześciu innych szkół z rejonu Chicago.
Jesteśmy organizatorem tej trzydziestej pierwszej studniówki, jesteśmy dumni. Jest to olbrzymia studniówka, jest to olbrzymi bal. Mimo wysiłku, mimo tych trudów, może nawet i nieprzespanych czasami nocy, cieszę się bardzo. Jest to uwieńczeniem tego podsumowania polonijnej szkoły, do której dzieciaki chodzą przez jedenaście dwanaście lat, w zależności w jakich szkołach są.
Nie mogłem się doczekać tej, tej imprezy. Mam tutaj kolegów, tutaj też. Tutaj mi mam, mamy bardzo spok- e, niezły czas tutaj.
Bale przedmaturalne zza oceanu mają wiele wspólnego z tymi w Polsce. Tradycyjnie odbywają się na przełomie stycznia i lutego. Uczniowie dbają o detale niezbędne na ten wyjątkowy wieczór.
Na pewno wygodne buty.
Tak. Wygodne buty, wygodna sukienka, włosy trzeba mieć zrobione, makijaż, wyglądać fajnie.
Paznokcie,
Paznokcie.
Ale widzę, że tutaj podwiązki są, wszystkie macie czerwone podwiązki. Czyli jest ten, ta tradycja jest tutaj spełniona.
Tak, jest.
Wszystkie szkoły mieli swój wybór. W naszej klasie było, że my chcieliśmy różowe, tu mieć takie jakby takie muchy i takie jeszcze suspend-, takie rzeczy różowe i kolor różowy wybraliśmy.
Edukacja w języku polskim dla dzieci z polonijnych domów bywa nie lada wyzwaniem. Dobre rezultaty to także zasługa rodziców. Maturę niebawem będzie zdawać Wiktoria Kajpus. W pomoc w organizacji balu przedmaturalnego włączyła się jej mama.
Czekałam na ten dzień przez całe życie i się doczekałam i się bardzo cieszę.
No jest to na pewno ogromne przeżycie. Brałam czynny udział w przygotowaniach przez ostatnie kilka dni i jestem bardzo dumna, że moja córka tak daleko zaszła, że kończy polską szkołę, że uważam, że bardzo dobrze mówi po polsku.
Polskie szkoły weekendowe dają możliwość nie tylko edukacji, pozwalają uczniom nawiązywać znajomości z rówieśnikami z tej samej grupy etnicznej. Wiele z nich to przyjaźnie na całe życie.
Największe, co, co, co z tej polskiej szkoły wziąłem, to dużo kolegów po prostu mam. I no, no.
Uczestnicy studniówki w Chicago zapowiadają, że zmagania maturalne im nie straszne. Podkreślają to niezależnie od poziomu przygotowania.
Jak z twoim przygotowaniem do matury? Na jakim jesteś etapie?
Ojejku, no nie wiem, jeszcze nie wybrałem. Jakiś...
Gotowy do matury?
A myślę, że tak, mniej więcej to jestem gotowy. Coś tam, myślę, że zrobię dobrze, ale nie wiem, czy na sto punkt, na sto punktów.
Dziękujemy bardzo za wspólnego poloneza.